Nie rób tego w domu pod żadnym pozorem. Cześć ludzie, tu Ivan, a dzisiaj zrobimy coś fajnego. Konkretnie, kto rozbije więcej rzeczy, wygrywa. Dzisiaj mamy przedmioty warte 50 tysięcy dolarzy, które zamierzamy roztrzaskać. Koniecznie oglądajcie do końca, bo na koniec rozwalimy coś naprawdę odlotowego. Spokojnie, ludzie. Chciałem tylko przypomnieć, żebyście się zasubskrybowali. Śledźcie mnie. Chłopaki, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie kolor niebieski, czerwony albo jakikolwiek inny. Przygotowałem dla was 3 pokoje. W każdym są już rzeczy, które będziecie rozbijać. Pamiętajcie, wszystkie kawałki, które roztrzaskacie, muszą zostać w tych pudełkach. Jeśli cokolwiek wypadnie poza pudełko, przegrywacie. Na całą akcję macie tylko minutę. Takie są zasady. No dobra, wybierajcie pokoje. Który numer bierzecie?
Numer 2.
Numer 1. Ciekawe, co dostaniesz.
Numer 3.
Dobra, sprawdźmy, co jest w tych pokojach.
Oh yeah.
Oto twój przedmiot.
Mikrofalówka?
Pamiętaj, masz tylko minutę. Czas start. Teraz. Dawaj, dawaj! Nie bój się, zrób to. No dalej. Pokaż mi swoje najmocniejsze uderzenie.
O mój Boże.
Tak! Zostało 15 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, stop.
To było trochę przerażające.
Po pierwszej rundzie Alice była gdzieś tutaj. To była pierwsza runda. Świetnie ci poszło, Alice. Teraz, Tomaso, twoja kolej. To jest obiekt, który masz rozbić, a młotek to twoje narzędzie. Będę stał tutaj. Uważaj na siebie. Gotowy? 3, 2, 1, start. No dalej. Zostało 5 sekund. Co zamierzasz zrobić? Dobra, zobaczmy, co tam masz.
Ach, to było takie fajne. Chcę więcej tego robić.
Dobra, zobaczmy. Dokąd doszedłeś? Aha, dotarłeś aż tutaj w pierwszej rundzie. Świetnie. Teraz zajmijmy się Marią. Gotowa? Ruszamy. Mario, to twój pokój i twój przedmiot do roztrzaskania.
Nice.
To jest bardzo ciężkie.
Przygotuj się na uderzenie.
Spójrz na ten ogromny, ciężki klucz.
3, 2, 1, start! Dawaj, rozbij to, no rozbij. Nie bój się. Zostało jeszcze 30 sekund, otwórz to, rozbij to. Tak, właśnie tak. I czas. Czas się skończył. Koniec czasu.
Tak, to było naprawdę super.
Niezłe uderzenie. Teraz czas wypełnić wasze pudełka. To było dobre. Hej, co to takiego? Ten przycisk znowu pojawia się, gdy niektórzy z was nadal nie są subskrybentami. Ale dam wam szansę zasubskrybować właśnie teraz, podczas gdy ja rozwalę ten przycisk.
Lepiej zasubskrybujcie teraz.
Po tej rundzie myślę, że to jasne, że dotarłaś co najmniej tutaj.
Wow.
Jak widać, wasze pudełka są już pełne. Na pewno nie chcecie rozbić telefonu na końcu.
Co? Od kiedy to?
Co to znaczy od kiedy? Wyjaśniłem ci to już na samym początku.
Daj spokój, nie ma mowy, żebym nie roztrzaskał swojego telefonu.
Osoba, która rozbije najmniej rzeczy, będzie musiała na koniec rozbić swój telefon. To nowa zasada. Teraz masz większą motywację, co?
Mam przechlapane.
Runda druga. Oto wasze karty. Wybierzcie jedną.
Mam 3.
Mam jeden.
2.
Gotowi na rundę drugą? Chodźmy. Weźcie swoje pudełka i idźcie do pokoi. Tomaso, runda druga.
Co to jest? Co to jest? Ivan, dlaczego mikser? Co takiego?
Mikser i skrawek.
Och, to jest naprawdę ciężkie, zrobi szkodę.
Rozbij to z całej siły.
Tak.
I czas zaczyna się właśnie teraz, w tej chwili. Rozbij to, przełam to na pół. Masz dobrą pasę. No dalej, 10 sekund. To było znacznie lepsze niż pierwsza runda. Zgadzasz się?
Tak, to było znacznie łatwiejsze.
Co to jest?
Nadal jestem strasznie zmęczony, bo wykonałem tutaj więcej roboty.
Więc Tomaso, uważaj, bo zostały ci jeszcze jakieś 3 rundy. Spróbuj to jakoś zmieścić i podziel na mniejsze kawałki.
Odpowiedni moment.
Poczekaj tutaj, pójdę do pokoju obok.
Ale super, chcę to zrobić jeszcze raz.
Maria, twoja kolej, to jest twoja rzecz. To jest laptop, to jest jej narzędzie. Młotek.
Dawaj, rozbij to, zniszcz ekran, ona to wytrzyma. Rozbij to, no dalej, mocniej.
Trudniej. To jest coś dużego.
Klawisze nie rozpadają się. Nie wiem dlaczego. 3, 2, 1, stop! Czas minął. Teraz możesz wziąć swoje pudełko i zapakować do niego te rzeczy. Włóż je do środka. To było miłe.
To naprawdę ciężkie.
Zostało takie samo, więc po prostu zaznaczę to tutaj świetnie. W drugiej rundzie przejdźmy do Alice.
Boję się.
Więc Alice, oto twój kolejny pokój i kolejna runda. Masz tu toster i klucz francuski jako narzędzie. Chciałbym zobaczyć porządne rozbijanie.
Okej, myślę, że z tosterem sobie poradzę. Nie jest to takie straszne.
3, 2, 1, start. Nie spodziewałem się, że to wybuchnie. Rozbij to, rozbij to na jeszcze mniejsze kawałki. Później ci to pomoże. 3, 2, 1, czas.
Ten wcale nie był straszny.
Toster był dość łatwy, ale jednocześnie musisz go bombardować mocnymi strzałami. Wiesz, co masz zrobić. Chyba dotarło aż tutaj. Tak, to całkiem niezłe. Dobra, przechodzimy do trzeciej rundy.
Numer 3.
Numer 3. Maria.
Dwa.
Numer 1.
Weźcie swoje pudełka i idźcie do swoich pokojów. Rozwalcie więcej rzeczy. Alice, runda numer 3.
Co to jest?
Masz złom i coś, co nazywa się drukarką. Hej, napiszcie w komentarzach, czy myślicie, że Alice potrafi tak mocno rozwalić tę drukarkę, że rozleci się na kawałki. No dalej, zróbcie to teraz. Możecie zatrzymać film, a my zaczynamy demolkę. Najpierw bezpieczeństwo. 3, 2, 1, start. No dalej. Pokonaj to, no dalej. 3, 2, 1, czas. Jak ci poszło, Alice?
Ta szklana część była naprawdę przerażająca.
Mamy tu kilka kawałków szkła. Nie próbujcie tego w domu, dzieciaki. Trzymaj to. Ile tego nalałeś? Patrz, masz jeszcze trochę miejsca. To było naprawdę niezłe. Świetnie. Przejdźmy do Marii. Cześć, cześć. To nasza kolejna runda.
Spójrz na ten piękny głośnik. Ten głośnik jest naprawdę świetny. To mój ulubiony, a kosztuje.
No dalej, zniszcz to.
Co? Nie, mój głośnik. Chyba możesz to wziąć. Zniszcz to. No dalej. Zostało 30 sekund. Dawaj. Tak, właśnie tak. O to właśnie chodzi. 3, 2, 1, stop.
Okej, odwróćmy to.
Dobra, zobaczmy, co wam wyszło. Po tej rundzie, Maria, całkiem nieźle ci poszło. Zwłaszcza z tym twardym przedmiotem. Świetna robota. Teraz przechodzę do Tomaso, do sąsiednich drzwi. Tomaso, wiesz, jak to działa. Oto twój przedmiot, twój klucz francuski.
Już wiem, co zrobić. Ściągnę sobie kilka gier i zacznę na tym grać.
Nie chcesz tego rozbić?
Nie, Iwan, nieważne.
Dobra, to rozbijmy to. 3, 2, 1, start. Rozbij to. Okej, dawaj, rozerwij to na strzępy. Zawsze chciałem zobaczyć, co jest w środku iPada. 2, 1, czas. Nie róbcie tego w domu. Pod żadnym pozorem. Nie próbujcie tego naśladować, ale jeśli zastanawiacie się, co jest w środku iPada, to proszę bardzo. Dobra, idziemy.
To było trudne. Nie wiem czemu.
Teraz czas ustalić, kto wygrywa, a kto przegrywa i będzie musiał rozbić swój telefon. Połączę je razem. Linia Marii jest tutaj. Okej, więc to jest linia Marii, to jest Alice, a to jest Tomasa. Jak widać, myślę, że to dość oczywiste, że Tomaso wygrał.
O tak, o mój Boże.
Ta, która rozbije swój telefon, to będzie Alice. Ona zawsze ma pecha z elektroniką.
Nie!
Teraz rozbijemy twój telefon.
Nie byłem na to gotowy, Iwan. Nigdy, przenigdy więcej nie wezmę udziału w twoich wyzwaniach.
Zasady to zasady.
Czekaj, najpierw bezpieczeństwo.
O tak.
Dasz radę, dalej, dalej.
3, 2, 1. Och, nie pękło.
Nie, czekaj, spróbuję jeszcze raz. To łamie serce.
Ale oto nieoczekiwany zwrot akcji. Było mi żal twojego telefonu. Więc proszę, nowy telefon dla ciebie.
O mój Boże.
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Czy mogę rozbić telefon?
Nie, bo przecież nie przegrałeś. Ale to jeszcze nie koniec. Mam dla ciebie ogromną niespodziankę. Chodź za mną. A teraz czas na wielką niespodziankę.
Chłopaki, wchodźcie. Rozwalimy ten samochód w drobny mak. Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to.
Widzę, dlaczego to niszczymy.
Weźmy nasze narzędzia.
O, tak. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Wciąż jest taki mocny.
Och, ale to było fajne.
Ludzie, dzięki za obejrzenie tego filmu, w którym rozwaliliśmy przedmioty warte 50 tysięcy dolarów. A jeśli się martwicie, spokojnie, wszystko trafi do recyklingu. Więc bądźcie eko, kliknijcie w dzwonek, łapka w górę dla tego filmu i nie zapomnijcie. I nie zapomnijcie subskrybować kanału!